Bardzo mi przyjemnie, że mogę powiedzieć o mojej wielkiej patronce.
Jest wielką świętą, już dla mnie jest świętą, u której wyprosiłam osiem dzieci dla swoich koleżanek,
Jestem trzeźwiejącym alkoholikiem i moje życie było ruiną.
gdzie lekarze nie dawali już żadnych szans, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że nie dostaną, nie będą matkami.
Przy alkoholu miałem uzależnienie i nikotyny, gdzie, gdzie również Karolina mnie wspiera. A chyba jeszcze największym tym miałem życie nieczyste. nieczyste.
Powiem szczerze, że pierwszy raz tutaj przyjechałam już w swoim kryzysie małżeńskim. Taką nadzieją, że po prostu znajdę tutaj pomoc u Karoliny, z prośbą oczywiście o uratowanie małżeństwa mojego.
Mimo tylu, tylu kapłanów, którzy chcieli mi pomóc, jakoś, jakoś to szło opornie.
I za każdym razem, gdy przyjeżdżałam tutaj, jakoś taka nadzieja się tkliła we mnie i nutka, że ja się podźwignię i że życie będzie nadal piękne. Że nikt mi nie dawał mi szans, że rozprawa rozwodowa zostanie, pozew zostanie oddalony, a jednak tak się wydarzyło i wierzę bardzo mocno, że to dzięki błogosławionej Karolinie.
Obecne, obecne moje życie jest prawdziwie wolne. Jestem wolnym człowiekiem.
Czy na was. Bóg wszelkiej łaski.
Jest naprawdę wszystkim dla nas.
I zawierzyłam jej całe moje życie i małżeństwo. I właśnie tak to był dla mnie cud.
Bardzo jestem wdzięczny Panu Bogu, że wysłuchuje przez taką, taką biedną, biedną dziewczynę ze wsi.